Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, kto jest ze mną od dawna, ten na pewno sobie skojarzy, że nie raz i nie dwa mówiłam o tym, o czym dam dzisiejszy przekaz. To jest przekaz od Archanioła Gabriela. Przekaz o miłości i o tym, co powtarzałam i będę powtarzać nieraz. Dlaczego? Dlatego, że to jest uniwersalna prawda. Nie moja prawda, nie wyuczona, nie przeczytana, tylko doświadczona przeze mnie, przez moje życie. Tak wybrałam sobie drogę, a mianowicie o tej bezwarunkowej, bezgranicznej i bezpowrotnej miłości do siebie, która na zawsze odmieniła moje życie, zmieniła moją świadomość, przetransformowała wszystkie lęki i obawy. I dzisiejszy przekaz troszeczkę w innych słowach od Gabriela, ale sens jest ten sam. Nawet usłyszycie wiele zdań w tym przekazie, który ja już mówiłam Wam wcześniej, z czego bardzo się cieszę, bo też to jest potwierdzenie moich przekazów dla Was. Żyj, kochaj, próbuj nowe rzeczy, raduj się. Pozwól sobie na całkowite ludzkie doświadczenie, wiedząc, że każdy Twój wybór i tak zaprowadzi Cię tam, gdzie chcesz się udać. Drodzy, świadomość jedności to szacunek dla każdego człowieka jako istotnej części całości. Ale nadal masz swoje preferencje dotyczące tego, z kim chcesz spędzać czas. I to wcale nie oznacza, że musisz nadal komunikować się z tymi, którzy źle cię traktują. Twój wewnętrzny krąg jest świętym miejscem. Tutaj jesteś najbardziej otwarty energetycznie. Absolutnie konieczne jest, abyś miał bezpieczne miejsce bycia, odżywiania się, rozwijania i wzrostu, utrzymania równowagi i połączenia ze źródłem.
Oczywiście możesz kochać innych i kochaj, zachowując rozeznanie energetyczne. Zdrowe granice pomagają tobie i wszystkim innym. Dlatego nie bój się wybierać w swoim wewnętrznym kręgu tego, co twoim zdaniem jest godne miłości, szacunku i akceptacji. Staraj się okazywać te same cechy wszystkim, którzy zapraszają cię do swojej świętej przestrzeni. Robiąc to, utrzymujesz przepływ bycia między sobą, celebrując swoją osobistą autentyczność i żyjąc w sposób, który szanuje siebie, innych ludzi i wolny wybór każdej osoby. Wielu z Was jest tak uważnych, starannie rozważając każdą swoją decyzję, starając się uniknąć błędów. Kochamy Was za taką ostrożność, ale w ten sposób wywierasz na sobie ogromną presję. Drodzy, Wasza droga ma właściwość samodzielnego korygowania się. Każdy ruch to ruch do przodu. Pozwól, że wyjaśnię Ci, co mamy na myśli. Jeśli wybierzesz coś, co nie odpowiada Twoim najwyższym interesom, a Twoim zamiarem jest ciągle dążenie do najwyższego dobra wszystkich, natychmiast pojawi się ogromna przepaść między tymi dwoma przesłankami, że natychmiast poczujesz się tak nieswojnie, że kontynuowanie ruchu w tym kierunku stanie się po prostu niemożliwe. Porzucisz tą drogę i zmienisz kierunek. Nie ma błędów, jest tylko doświadczenie. Niektóre z tych doświadczeń będą pasować do tego, kim jesteś i jak starasz się wyrazić siebie, podczas gdy inne nie. Każde doświadczenie pozwala ci bardziej wyrazić siebie, głębiej zdefiniować siebie, lepiej poznać siebie i źródła. Jeśli spojrzysz na to w ten sposób, dostrzeżesz wartość takiego doświadczenia. Zobaczysz, jak niekorzystna jest dla ciebie decyzja, by nigdzie się nie ruszać. Ponownie mówimy ci, że przybyłeś na tą planetę, aby żyć. Tak wielu z was jest poważnie zaniepokojono własnym oświęceniem, a także oświęceniem waszej ukochanej planety, ponieważ przeżyliście już wiele żyć na niej, w których nie udało się wam osiągnąć tego celu. Ale tym razem jest inaczej. Jesteś teraz w samym środku procesu wniebowstąpienia. Dzieje się to teraz i nabiera tempa. Proces jest już w toku, więc możesz poczuć ulgę i czerpać przyjemność z udziału w nim. Żyj, kochaj, Próbuj nowej rzeczy, raduj się i pozwól sobie na całkowicie ludzkie doświadczenie, wiedząc, że każdy twój wybór i tak zaprowadzi cię tam, gdzie chcesz się udać. Taki krótki, ale treściwy i piękny przekaz. A ja chcę jeszcze dodać od siebie, jak to wygląda prowadzenie. Jak już nieraz mówiłam, we wszystkim, nawet w tych drobiazgach, w codzienności. Nadal dla mnie to jest bardzo zabawne, bo wiecie o tym, że właśnie ta radość dziecięca mnie nigdy nie opuszcza. Teraz Wam króciutko opowiem o tym, co się stało dosłownie parę dni temu i co to znaczy prowadzenie. A prowadzenie to kiedy słuchasz siebie, kiedy poddajesz się, ja już Wam mówiłam, całkowicie, bez żadnego ale i bez żadnych stawiania warunków. Ponieważ już idzie wiosna, mam ogród. Poprosiłam kogoś, kto tym się zajmuje, żeby doradził mnie, jaki użyć środek na kleszcze. Bo już złapałam w tym roku, w zeszłym chyba za dwadzieścia i zawsze jak wyciągamy, mówię tak. Mówię, no i co ty głuptasiu? No mogłeś łazić po trawie, a teraz ja cię łapę ukręciła, no i po wszystkim, no i po co ci to <laughs> było potrzebne? No i tak stało się też w tym roku. Trzeba opryskać, nigdy tego nie robiłam, ale spróbuję, jak to działa. I ten człowiek dał mi nazwę tego środku. Ja wchodzę w internet, oczywiście jest na Allegro, ja go zamawiam. Zamawiam, zrobiłam transakcję, opłaciłam, potwierdzono, że transakcja została zaakceptowana, po czym po jakiejś chwili przychodzi yy, mail, że transakcja nieudana. Ja mówię, jak nieudana? Przecież potwierdziła. Dobrze. Zobaczę jutro, bo to już był wieczór, późny wieczór, czy zaszli pieniądze z konta. Rano wstaję, faktycznie nie, nie zaszły pieniądze z konta. I od razu spokojnie, jeżeli transakcja nie poszła, o coś tu chodzi. Odczekaj parę dni, będziesz wiedziała, o co chodzi. Raz przychodzi mail, żeby skończyła tą transakcję, trzeba opłacić. Ten zakup, nie transakcję, zakup trzeba płacić. A ja spokojnie, po coś to wstrzymali? Nie wiem, czekam. I w środku czekaj, nie rób tego, nie rób tego.
Mija dwa dni, dzwoni ten sam człowiek i pyta, czy ja kupiłam ten środek. Ja mówię, że jeszcze nie. A on mówi, że jestem w hurtowni i czy mam mi kupić ten środek. Ja mówię, jasne, że kup. Tak, już robi się ciekawe, o co tu chodzi. I on mówi, jest na czterysta metrów środek, sześćdziesiąt złotych kosztuje i na dziewięćset metrów osiemdziesiąt złotych kosztuje. A w internecie był właśnie ten na czterysta metrów, gdzie ja chciałam kupić dwa, bo mam osiemset metrów traw, trawnika, czyli kosztowałoby sto dwadzieścia złotych. A on kupuje mi za osiemdziesiąt złotych na dziewięćset metrów kwadratowych. Może ktoś powie, że to jest głupota, że to jest to wszystko e, przypadek. Nie. Wiedziałam od razu, że powstrzymali po coś, żeby ja tego nie kupowałam. Po prostu od razu wiedziałam. To jest wewnętrzne nie odczucie, tylko yy, pewność. Ale to wiesz, że tobie podpowiadają. Ja wam mówiłam, że z czasem to będziecie odróżniać yy, swoje myśli od podpowiedzi. Proste, łatwe i tak we wszystkim. Nie idź tam, tam ciebie nie chcą. Nie idź tam, niepotrzebno ci być tam. Nie rób tego. Wszystko robię dla twojego dobra i dobra najwyższego. Możecie w to wierzyć, możecie nie wierzyć. Ja wiem, że wiele osób już tak żyje i doświadcza tego prowadzenia. I ja również tak żyję, tak doświadczam, jak mówiłam. Nie prowadzę, po prostu niosę na rękach. I niech każdego z was, kto to usłyszy, niosę na rękach. Z wami była Irina.